Dzień dobry, dzień dobry, kochani, moje znaki ziemskie, czyli byk, panna i koziorożec. Co dla Was w marcu 2017? Czytanie z kart anielskich z Grace. Ja oczywiście nazywam się Grace, dla tych, którzy słuchają, oglądają mnie po raz pierwszy. Kochani, co za miesiąc dla Was? Bo w połowie miesiąca, 12 marca, ale to trzeba wziąć kilka dni przed, kilka po, jest pełnia księżyca w znaku Panny, czyli znaku ziemskim. I od razu widzę, że wszystkie znaki ziemskie będą w jakiś sposób tym dotknięte. Okay? Bardzo ciekawe czytanie, no bo już jestem po wersji angielskiej, więc jestem do przodu. Bardzo ciekawe. I przystępujemy od samego początku, kochani. Co trzeba powiedzieć każdemu znakowi z osobna powiem. Zaczynamy od byka. Otóż, moje drogie byki, od samego począteczku, w roku uniwersalnym numer 1 2017, na marzec macie jedynkę. To jest magik. On decyduje, co się będzie w jego życiu działo. A co decyduje? To, czego pragnie jego serce. To jest droga, którą sobie wytycza. Ok, jeżeli już mogę sobie wyczarować, co chcę, to co to będzie? No, po pierwsze byłoby pytanie, czy wiesz, czego chcesz w tym momencie. Bo jeżeli nie wiesz, to nic nie wyczarujesz. A jeżeli masz pragnienia, marzenia, więc to cię doprowadzi do tego, że podejmiesz jakąś akcję i to sprawi, że osiągniesz sukces. Więc jest to ogromnie ważne. Jeżeli nie należysz do patrona, dobrze by było się zapisać, bo właśnie pod tym kątem idziemy. Czy to są dzienne, rozszerzone czytania dla tych 11-11, czy tygodniowe czytania naprawdę pomagają i ogólnie rozumieć tę energię. Zasługujesz na miłość, mój drogi byku. Ona strzela z łuku. Jak wyobrażacie sobie, gdzie ta strzała pójdzie? W co ona celuje? Oczywiście w dziesiątkę. Czyli w taką osobę, takiego partnera, z którym naprawdę może być szczęśliwa. Więc czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, idź za głosem serca. Co jest w twoim sercu, jeśli chodzi o miłość, o pracę, o biznes, o wszystko. Teraz w okolicy środka miesiąca, czyli koło 12, parę dni do przodu, parę dni do tyłu, kiedy jest pełnia księżyca w Pannie, w znaku ziemskim, Co chcesz budować? Może dom? Może biznes? Może stronę internetową? Może pisać książkę? A może budować swoje ciało, umysł i serce? Ok? Czyli poszerzać swoje możliwości, swoje wiadomości, swoją wiedzę. Bardzo ciekawe. No a to jest balans, to jest główna arkana, tak jak i ten magik. Wy macie aż 3 główne arkana, czyli pewne rzeczy stać się muszą w marcu. Co to mówi? To grzecznie, delikatnie utrzymaj równowagę, bo może zachwianie równowagi będzie ci groziło. Czyli to, co ty chcesz i to, czego chcą inni. Mimo że idziesz za głosem serca, to musisz wziąć także innych pod uwagę. Nie musisz się śpieszyć, masz czas, ale już zaczynasz widzieć, że trzeba się pewnych rzeczy, pewnych sytuacji albo i ludzi pozbyć. Okay? Koniec miesiąca, a to jest 27 marca, my mamy nowy księżyca w Baranie, czyli od nowa. To jest wiosna, zaczyna się czas letni <laughs> i jesteśmy pełni życia. No i bądźmy lekkiej energii, po prostu bądźmy szczęśliwi. Róbmy to, co przynosi nam szczęście, a przyniesie i właściwą osobę, właściwe sytuacje do nas. To jest siódemka. To jest numer bardzo spirytualistyczny, a więc ta lekka energia, ta miłość przyniesie nam miłość i szczęście. Sukces, mówią anioły, przyjdzie od tego, co będziesz kochać robić. Potrafisz się absolutnie poświęcić i pracować bez przerwy, tak jak nad tym, co ja robię, kochani. I to doprowadzi do osiągnięcia sukcesu. Wielu z Was będzie świętowało jakiś sukces pod koniec marca, z początkiem kwietnia. A może ogólnie w marcu, że gdzieś odniesiecie jakieś zwycięstwo. Niektórzy będą występować publicznie. Ok? Więc gratulacje. A ze świata spirytualistycznego, no zapomniałam pokazać w wersji angielskiej miłość. Jaka przepiękna karta. I ona mówi, love, miłość jest fundacją, fundamentem naszej egzystencji. Jesteśmy absolutnie warci, żeby otrzymać, tak samo jak i współczujemy, rozdajemy miłość innym.
Miłość jest piękna emocjonalnie, ale jednocześnie to jest cały mechanizm życia. Wszystko oparte jest na miłości. To jest najważniejsze, co istnieje. Gdyby nie miłość, współczucie, nie warte by to życie było nic. A więc postrzeganie wszystkiego i wszystkich z tej lekkiej, pięknej strony. Budowanie tego, co wartościowe w marcu. I trzymanie balansu, bo widać, że może ktoś nawet chcieć cię trochę popchnąć w inną stronę, więc się nie daj. Pamiętaj, jesteś magikiem. Budujesz swoją nową rzeczywistość, swoje życie tak, jak sam, sama tego chcesz. Kochani, Vimeo On Demand ma dodatkowy filmik z uzdrawianiem na ten miesiąc, jak i na każdy inny. Zapraszam na Patrona, tam się o tym mówi sporo, tam się cała akcja dzieje teraz ze mną związana. I jeżeli potrzebujesz osobiste czytanie, jest też link pod spodem www.angelreadingswithgrace.com, więc zapraszam ogromnie. Tam pod moje usługi są wszystkie możliwości. Portret astrologiczny, numerologiczny, różne czytania, także filmiki z pewnymi możliwościami przysłane do waszej skrzynki e-mailowej, pocztowej. Więc zajrzyjcie, zobaczcie, czy coś by wam się nie przydało. Zapraszam gorąco i życzę cudownego miesiąca. Buziaczki, <laughs> uściski do kolejnego razu. Moje drogie panny, no wy macie pełnię księżyca w marcu 12. Dodać kilka przedmiesięcy, może dla was i miesięcy, widzicie? To jest dlaczego to powiedziałam. Normalnie kilka dni przed i po, ale dla was może być dłużej i wiecie, patrząc jakie są olbrzymie zmiany, to to ma sens. Nie ma pomyłki. A więc zaczyna się od tego, żeby być asertywnym, asertywną i mówić tak, jeżeli chcecie powiedzieć tak. A jeżeli nie, to dziękuję, do widzenia, nie ma o czym mówić. Jeżeli w coś wierzysz, stań w obronie tego wierzenia. Jeżeli nie chcesz powiedzieć tak, powiedz nie. Ok? Ale musisz, widzę, już od razu z początkiem wiosny, boy, gdzieś obronić swój punkt widzenia, kim naprawdę jesteś tu wewnątrz. Być może potrzeba będzie pomocy, czy to w sprawach sercowych, czy tego, do czego dążysz, innych przyjaciół, rodziny i w ogóle, to jest ok. Dlatego, że widzicie, kochani, kiedy będzie pełnia księżyca w waszym znaku, wy kończycie rozdział powieści w swoim życiu. No i to będzie, widzę, dla większości z was, bo to takie dosyć prosto z mostu te wiadomości są, nawet nie zagmatwane. Świat. To jest ostatnia główna arkana, normalnie w tarocie, czyli to jest to, co musi się stać.
To nie jest to, co wy tak zaplanowaliście, jesteście gotowi zrobić, tylko anioły mówią, ok, czas skończyć tę starą śpiewkę i zacząć nową. Czas zakończyć ten rozdział waszego życia, żeby zacząć nowy. Teraz, jeśli jesteś panną i myślisz, ja jestem przeszczęśliwa, ja nic nie potrzebuję zmieniać, to znaczy, że to czytanie nie jest dla ciebie w tym miesiącu. Zerknij na swój aspekt ascendent i księżyc w takim razie. Ale widzę, że dla znacznej większości wiadomość jest jasna. Zadecyduj wreszcie, czego chcesz. Poproś innych o pomoc, bo tutaj się coś ma zakończyć, żeby coś innego miało się zacząć. A dlaczego tak mówię? Bo potem jest następna główna arkana 0. Była ostatnia, 21, świat. Część z Was widzę, że wyrusza w świat. Część powinna wyruszyć do innego kraju, na inny kontynent, żeby zacząć zupełnie coś nowego, znaleźć się w zupełnie innym otoczeniu, bo widzę tutaj właśnie to otoczenie. Opiekować się matką, naturą i ziemią, ale to jest także karta oznaczająca zupełnie inny environment, inne otoczenie, inne środowisko, ok? Na ziemi. I to jest podróż od zera. Choćbyście mieli zacząć zupełnie od zera, plecaczek, walizeczkę i ruszyć w świat, wypadałoby. Może to być spowodowane tym, że spotkaliście nową miłość i ruszacie tam, gdzie ta osoba mieszka, a może to być, że ruszycie i spotkacie nową miłość. Teraz to może być miłość jako mężczyzna, kobieta w bardzo fizyczny sposób, spotkanie kogoś, ale to też może być, że macie miłość w sercu w stosunku do czegoś. Może do ziemi, może do budowania czegoś, tworzenia czegoś, pisania czegoś, odkrycia czegoś. Może to być o wiele większy obraz. I teraz ruszacie na podbój świata. Teraz próbujecie zupełnie czegoś, czego może nigdy nie próbowaliście. Bądź odważny. Zaufaj swojej intuicji. To było przeznaczone. Ze świata spirytualistycznego wy macie właśnie, sięgnij, znowu sięgnij po pomoc. To spirytualistyczna. Czyli my wiemy, mówią z tamtego świata, anioły, ci, którzy odeszli z waszych najbliższych, my wiemy, że ty potrzebujesz pomocy w związku z tą sytuacją, w której jesteś w tym miesiącu, czy w ogóle. I tak jak jest potrzebna fizyczna, konkretna pomoc i jakaś akcja, to też i ze świata spirytualistycznego my możemy ci pomóc. Poproś.
Jakaś porada. Obserwuj potem, co przyjdzie we snach. Może potrzebujecie nauczyć się międzywymiarowego uzdrawiania, międzywymiarowego kontaktowania się. To jest to, jak ja teraz żyję. Ja już nie żyję na tym normalnie, co tylko się dotknie, widzi i zobaczy, ale międzywymiarowo i to jest zupełnie inne życie i inny styl otrzymywania wiadomości. A więc to jest i do Was, kochani. Jest to na mojej stronie internetowej, która jest pod spodem, możecie znaleźć, i pod moje usługi. Można naprawdę tyle rzeczy już w tej chwili znaleźć, że każdy coś dla siebie wybierze. Między innymi nauka o międzywymiarowości. Na Vimeo On Demand jest dodatkowy filmik na każdy miesiąc, który ma także uzdrawiania oraz prywatne czytanie, na które serdecznie zapraszam. Z takim nowym życiem na pewno dla Was, kochani, <laughs> w tym miesiącu naprawdę wypadało mieć czy czytanie z kart anielskich, czy portret astrologiczno-numerologiczny, czy uzdrawianie, czy też nauka o międzywymiarowości. Wy zaczynacie nowe życie, nowy świat. Wy wchodzicie w zupełnie nową rzeczywistość, tylko tyle Wam powiem. I życzę cudownego miesiąca. Buziaczki, kocham Was wszystkich. <laughs> Do kolejnego miesiąca. Moje drogie koziorożce, co dla Was? Też się zaczyna jedynką, wiecie? Znaki ziemskie boją, mają przebojowe, podbojowe tutaj podejście. Tu jest też, kochani. Może miesiąc nie zacząć się idealnie, wszystko pięknie i ładnie. Uważaj na to, jak się komunikujesz, mów czysto, nie rozumiesz czego, pytaj innych, żeby powtórzyli, co powiedzieli, ok? Bo będą przychodzić nowe pomysły i nie chcesz czegoś nie zrozumieć albo nie dosłyszeć i to pominąć, ok? Niemniej jednak, czy przyjdzie to łatwo? No może nie, bo właśnie z tą komunikacją coś tu może być nie tak. Może będzie e-mail i ty nie zwrócisz na tego maila nawet uwagi, tylko wydelitujesz. Może coś przyszło, a było w spam, czyli w tym śmietniku i nawet tego nie przeczytałaś, więc sprawdzaj, sprawdzaj, sprawdzaj informacje, ok? Następnie, co by to nie było, czy to sprawy romantyczne, czy każde inne, zaufaj, że wszystko będzie tak, jak powinno być.
Zaufaj przeznaczeniu, ok? Więc nie od razu Kraków zbudowano. Wiele rzeczy musi się stać, zanim do czegoś dojdzie. Tak samo i w związkach, ok? Ale w środku miesiąca, kiedy będzie pełnia księżyca w znaku Panny, czyli też znaku ziemskim. Wy wszyscy coś będziecie przechodzić w znaki ziemskie. I tutaj pokazane, bądź liderem, a nie owcą, czego naprawdę chcesz, bo koło fortuny kołem się toczy. Coś się odblokuje, nie będzie już opóźnień i ruszy coś ni z tego, ni z owego. Bum! Nagle będziesz mieć jakieś szczęście do czegoś. Może coś usłyszysz właśnie. Może czegoś się dowiesz. Może jakaś idea przyjdzie do ciebie, nawet we śnie. Może kupujesz samochód. Może lisujesz, rentujesz. Może wybierasz się w podróż. Planujesz podróż. Wszystko to jest fajnie, bo rzeczy zaczną się nagle toczyć, ok? Czyli nawet się nie spodziejesz, wreszcie idzie wszystko do przodu, więc jak coś się opóźniało, ciągnęło, jak flaki z olejem, jak to ja mówię, <laughs> i już tego nie będzie po połowie miesiąca, ok? I teraz związki, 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 czy to najbliższe, czy to rodzinne, czy to w biznesie, jakie by nie było. Jeżeli koziorożcu byłeś, byłaś wycieraczką, to to się skończy. To jest wieża. Runie. Czyli jakikolwiek związek z kimkolwiek był niezbudowany na właściwych, dobrych, porządnych fundamentach, to runie. I to nie będzie od ciebie zależało. Tak jak to nagle pójdzie do przodu, na twoją korzyść, tak to, co niesolidne, runie. Bo teraz jest czas, żeby być liderem, a nie jakąś czyjąś wycieraczką. Jak zostaniesz liderem, wierz mi, będziesz od razu o wiele bardziej atrakcyjna czy atrakcyjny. Natomiast świat spirytualistyczny mówi, nawet patrzcie, ma kolor mojej bluzki, wdzięczność. Bądź wdzięczny, koziorożcu. I wiadomość mówi, życie jest jednym wielkim kołem dawania i otrzymywania energii, wypuszczania i ta energia do nas wraca. Bądź wdzięczny za wszystkich i wszystko, co jest w twoim życiu.
Zamiast narzekania i ubolewania nad tym, czego nie masz. Jeżeli będziesz myśleć o wdzięczności, przyciągniesz do siebie więcej wszystkiego dobrego, więcej tego, czego sobie życzysz. Nawet podobne kolory. A więc nawet to, co runie, runie dla twojego dobra. Nie płacz nad tym. Jeżeli, kochani, potrzebujecie prywatnego czytania, zapraszam tam, gdzie są komentarze. Przydałoby się na pewno dla znaków ziemskich na ten miesiąc. Vimeo On Demand ma dodatkowy filmik, jest pod spodem też link. Sprawdź, co tam jest dla ciebie. Tam też jest uzdrawianie. Nigdy za dużo jego nie ma. I jeżeli nie jesteś jeszcze moim patronem, zapraszam, bo tam jest cała akcja teraz. Już moich filmików na YouTubie nie ma, bo wszystko jest dla moich patronów. W zależności na który level pójdziesz, jeżeli lubisz te wiadomości, więc są tygodniowo robione teraz dla moich patronów, a także szersze dzienne, więcej niż jedna minuta. Wszystko to, co jest do powiedzenia na ten temat. Także gorąco zapraszam. Buziaczki, uściski <laughs> i życzę wspaniałego miesiąca.